No way of beating him now.
Yes.
I made it.
And he's down.
Incoming fire!
Dobra, to tylko larwiak, no, bez przesady. Nic wam nie zrobił przecież. Troszeczkę może tam was zranił. O, rzeczywiście, Dick, jesteś taki strasznie zraniony, że oj, oj, oj. Zdobędziemy tą bazę, to i ty będziesz miał pewnie ciężki sprzęt.
I made it. I made it.
I'm ready for further orders.
Ready.
Completed.
Ale tutaj ciasno jest. Powinno tutaj z shotgunami jakimiś chodzić i to wtedy byłoby ło, bum, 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 taka jadka, że ło.
I made it.
I'm ready for further orders.
Ruchy, ruchy, kluchy.
I'm ready for
I made it.
I naprawdę są jak takie kluski, nie?
further orders.
Takie kluski. Open the door.
All done, sir.
Completed.
Dobra, czysto. A tutaj też będzie czysto?
All
I'm ready for further
Dobra, no to
done, sir.
orders.
wchodzimy na grubą wodę. I jazda!
Heads up. There's one.
Incoming fire!
Heads up.
No way of beating him now.
Target disabled.
No strzelajcie w niego.
Target disabled.
Target disabled.
Dobra, ty mój drogi teraz się uleczysz.
Nearly dead one.
Nailed the bastard.
I read ya. I read ya.
I read you.
Innych nie trzeba leczyć, oni mają dobre skafandry, one tutaj są niewrażliwe na wszystko, co, na
Yes.
I'm ready for further orders.
cokolwiek ich rusza. Mm, dobra, czyli tak, teraz mieliśmy iść gdzie? Tutaj, tak? Dobra, to idziemy. Ruchy, ruchy, kluchy. Open the door.
I'm ready for further
Fancy.
I idziemy dalej.
orders.
Czysto. Czysto. Ale że, że on blokuje tą typiarę, bo ona to jest przecież S. Może w kibelku będą? Nie ma w kibelku? Nie ma. O, myślałem, że będą w kibelku siedzieć obcy.
Tu.
Further orders.
Awaiting further orders.
Czekajcie, ja już tutaj byłem, tak? Czyli co mi zostało do zwiedzenia? Ten korytarz może. Ale nie, no najpierw pójdziemy tutaj. Tędy. Tu, a potem wrócimy tędy. Zobaczyć, czy tam nic nie było. Ale no, gdzie, gdzieś mi się jakiś obcy zagubił, cholera, no. Tu ich nie ma. No to idziemy tu. Tutaj już byłem chyba, nie? Chyba tak. I tu nic nie było, no. Potem żeśmy przechodzili przez tę coś. To idziemy teraz tutaj. Ale tutaj też nic nie ma. No jasna dupa. Gdzie oni jeszcze mogą być? No pewnie w tym korytarzu coś siedzi. Zaraz się zobaczy. Albo tutaj coś siedzi. Bo tutaj drzwi zamknięte, to nie wchodziłem. No bo tutaj żeśmy całość już od tego wywali. I tu nic nie było, tak? No to zobaczymy. Może coś tu rzeczywiście siedzi. Tu jest coś zamknięte, może tu coś siedzi. Tu jest czysto. Otwórzcie mi te drzwi.
Awaiting further orders.
Tak, coś tu siedzi. Nic tu, kurde, nie siedzi.
Well, what do we have here?
More orders.
What is it? He went down.
Tutaj siedział dziad jeden, ale tak... Ach, co za menda, no. Tak się skitrać. Tak się skitrać. No nie mogę. No, tak się skitrać. Dobra, tutaj zwinność ci dać, to już nie możemy ci dać więcej. Mm, no dobra, no to zwinność ci trzeba dać. Albo damy ci zręczność, bo wtedy będziesz miał na żołnierza mógł się e, robić. Dostępny jest nowy sprzęt. Oh yeah. Very like it, very like it. Baza zdobyta. Wyśrodkuj. Oddział powrócił, super. Wysyłamy cię na szkolenie. Ciebie nie możemy. Już jesteście wyszkoleni, że tak powiem. Dobra, ale ciebie sobie damy lepszy pancerz, stary. Ulala. Nie, tobie nie możemy dać lepszego pancerza, bo jesteś za słaby na to. Więcej przesłanek każe nam wierzyć w dawne plotki o istnieniu tajnej strefy pięćdziesiąt jeden. To praktycznie pewne, że rząd ukrycie wspierał jakieś badania naukowe. Tak, kolejna strefa pięćdziesiąt jeden. Znowu. Posiłki, nowy rekrut. Fuck yeah. Super.
Idź pan na szkolenie, pani. Nie możemy nic badać, super. Nie, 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 nie. Teraz do strefy pięćdziesiąt jeden to nie będziemy iść. Póki co. Kolejny nowy rekrut. Super. Turytum. Zwycięstwo, super. Dobra, zaraz tam polecimy, tylko niech wrócą. Dobra, jesteś. Super. Za ile wrócicie? A nie wiem, za ile wrócicie. A, już wróciłeś, dobra, super. Jeszcze można cię szkolić? Nie można. Ty masz snajpera, ta? No to damy ci tą snajperę, no jak tak bardzo chcesz. Proszę, będziesz naszą snajperzyną. Z lekkim oprzyrządzeniem, ponieważ snajper nie może mieć ciężkiego sprzętu. I tyle, koniec. Apteczkę ci damy, damy ci nawet dwa granaty, z czego jeden zapalający, jeden dymny. Bo ty jesteś snajper, będziesz potrzebowała takich rzeczy. No i amunicję i tyle. I na więcej nie licz. Snajperzyno. Masz ten. Nasz medyk. Jeszcze ty tutaj wracasz ze szkolenia, tak? Na, na, na co ja cię w ogóle szkolę? Nie wiem, na co cię szkolę, cholero jedna. Czekaj, a ciebie jeszcze byśmy chcieli na co wyszkolić? Na snajpera może, na karabiny plus jeden by ci to dało. Czy coś tutaj jeszcze może ci dać karabiny? Nie, ale snajper jeszcze może ci dać karabiny, no to byśmy ci dali snajpera, bez kitu. Nie, ten jest lepszy. F N V L. H K G trzy jest lepsze. Z tego wychodzi. Będziemy mieli, a, będziemy mieli dwóch sanitariuszy, żołnierze, grenadiera, zwiadowcy, żołnierze. Dobra. Jakoś damy sobie radę. Co się stało? Niech on jeszcze tylko wróci z tego sz... Może kontynuuj. Kolejny rekrut! Nie chcę już rekrutów! Po co mi tyle rekrutów do jasnej ciasnej?
Po co mi tyle rekrutów? Damy ci M cztery i się ciesz. Wiem, że masz fatalnie karabiny, ale trudno. Potrzebuję siły ognia, a nie jakiś tam e, pirdu pirdu i tak dalej. Dwie apteczki. Podstawowy pancerz. Za mało. Dobra, to spadaj z tym. To nie damy ci karabinu. I jedną apteczkę ci damy. I masz tego, tego, Uzi. Skoro nie chcesz mieć karabinu, to masz Uzi i się ciesz, że w ogóle cokolwiek dostałeś, frajerze. Dobra. Misja przeprowadzona. Super. No, wróciłeś, dobra. A co ten grenadier ci da? Wyrzutnie, udźwig, punkty życia, bla, bla, bla. Dobra, leć na to szkolenie. Czy ktoś jeszcze może iść na jakieś szkolenie? Ty jeszcze możesz iść na szkolenie, ale ciebie potrzebujemy, bo teraz lecimy na misję. E, tylko tak, jeszcze potrzebuję ciebie tutaj zmienić i lecimy... Ta okolica doskonale nadaje się na bazę. Tak? Co ty nie powiesz? Jak tu mamy wojskową, to tu możemy zmienić na technologiczną, bo tu mamy naukową, tu będzie kolejna wojskowa, dobra. To tutaj zmienimy na wojskową, a tutaj na naukową. Będziemy mieli dwie naukowe, dwie techniczne, dwie wojskowe. Git. Git, gitarra, sayonara. Dobrze. Yy, tak, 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 lecimy tutaj. Wszyscy są odpowiednio uzbrojeni? Tak. Chyba tak. Przekaż to. Super, cieszę się, że teraz wróciłaś, jak ja już wysłałem żołnierzy. Karabiny masz bardzo dobrze, to super, cieszę się bezgranicznie. Bo potrzebuję karabinieri. Damy ci fala, bo tego G... A nie, mamy jeszcze te G K-ki. Mamy. Damy ci dwa zapalające granaty. Apteczka się zmieści? Nie, nie zmieści się, dobra, i git. <clears throat> Klęska. O. Super, ty też jesteś gotowy. Bardzo się z tego cieszę, stary.
Znowu nowy rekrut? Ej, no dobra, ja nie, ja nie chcę narzekać, bo ja naprawdę bardzo fajnie, że tyle ich mam, tak? Ale no bez przesady, ludzie, spokojnie, nie trzeba się tak pchać, dla wszystkich będzie miejsce, czas, nie wiem, cokolwiek. Pchacie się jak... nie wiem co.
What is it?
Dobra, tutaj, tak? Klasyka gatunku. Bardzo mała mapka, idziemy tutaj. Mamy snajpera na dalekiej odległości, snajpera. Idziemy tutaj, klasyka gatunku. Szybciutko, bez nerwów, bez żadnych problemów. Przejmujemy bazę, dziękuję, do widzenia, nie ma żadnego gadania. Jest po problemie. Teraz tak, kto ma jakieś granaty?
I read you.
Ty masz granaty, Bosko, bierzesz granat, moja droga.
I'm ready for the orders.
I did it.
Standing by.
I rzucasz go tutaj.
I'm ready for further orders.
Super, pięknie ci to wyszło. Dałbym ci medal, gdybym mógł za ten rzut.
I'm ready for further
I hear you.
I idziemy.
orders.
Tak, jak zapierdziela, jebana. Jest szybsza od naszej Betty.
Yes, sir.
Co jest dziwne, ktoś, przecież, ktoś przecież szybciej biega od Betty. Albo ona była na szkoleniu. Tak?
I copy.
Czekaj. Ta, ona była na szkoleniu żołnierza.
What is it?
I przechodzimy do następnej.
Further orders.
Wszyscy od Ani do raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. Sześciu typa przechodzi, super.
What is it?
Dobra. I teraz tak. Trzeba znowu jakiś plan obmyśleć. Może tędy pójdziemy. Bo tu jest dużo jakichś takich zakamarków. To nie, to pójdziemy tędy, tu. Zwiedzimy to. Po czym pójdziemy tutaj. I tu, bo tu są zamknięte drzwi. A potem wrócimy tędy. Nie. Tak nie wyjdzie. To tędy pójdziemy. Skręcimy tu. Tutaj są zamknięte drzwi? Zamknięte, dobrze. Skręcimy tutaj, potem pójdziemy tu. I tam dalej, tak. I potem tak jak mieliśmy iść, dobrze.
The path is blocked.
To mnie se podoba. Podoba mnie se to.
I'm ready for further orders.
Dobra, czysto to biegniemy, nie ma co się opierdzielać, pano, panie i panowie. Mamy trzy panie, trzech panów. Także będą dzieci, spokojnie, będzie kto walczył w następnej walce z obcymi.
Dobra, wchodzicie. I teraz tu. Póki co czysto, jak zawsze na początku, a potem będzie znowu rzeźnia. Ale to potem. <laughs> Rzeźnia będzie potem. Dobra, wchodzimy tutaj. Tutaj jest czyściutko, nic nie ma, czyli tak jak podejrzewałem, bardzo dobrze się, się z tym czuję, że tu nic nie ma. I pójdziemy tędy. Czyli tak, cały ten sektor już mamy obtegowany. Drzwi są zamknięte, więc obcy nie powinni wejść. Bo oni chyba nie potrafią drzwi otwierać. Ale my te drzwi otworzymy. Zobaczymy, czy tam jest, bo tam znowu jakiś szaraczek będzie siedział.
Awaiting further orders.
Nie ma go. Nie ma. Dobra, to wracamy. Raz, raz. Szybciutko. I teraz pójdziemy tak, jak miałem zamiar, żebyśmy poszli, czyli pójdziemy tu. Potem tu. Tu.
Completed.
Cicho.
The path is blocked.
I hear you.
Ready for further orders.
Cicho tam. No, zaraz zaczną gadać.
Ready for further orders.
Wiedziałem. Dajcie mi chociaż... Idźcie wolniej. Tu. No.
Ready for further orders.
Zamknijcie się do jasnej... Tak, teraz idziemy tak. Tutaj prosto. Sprawdzimy te pomieszczenia, bo tu jest pusto. Ale na, na wszelki wypadek tutaj wejdźcie. No nic tu nie ma, dobrze, to wracamy. Pójdziemy tutaj, bo tu są drzwi zamknięte? Nie. Ale dobra, tutaj, tutaj, potem tu, tu, tu.
Look over there.
O. O nie, tego nie lubimy.
Can no longer engage target.
Yes.
No possible line of fire, sir.
He's out of sight now.
He's gone. I'm awaiting further orders.
I did it.
Plan completed.
I hear you.
He's gone. I'm ready awaiting for further orders.
What is it?
Uciekać od niego!
Enemy spotted.
I read you.
I hear you.
Uciekać od niego, on jest zły!
This doesn't look good.
Uff. Krytycznie trafiony, u. On jest bardzo niedobry, bardzo zły, bardzo nie, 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 nie lubimy tych purchaw. Czy jak one się tam nazywają. Bardzo ich nie lubimy. Bo one potrafią zadać bardzo duże obrażenia.
Watch out!
Yes. They almost got me.
Dobra, zdech. Idziemy dalej, idziemy, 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 idziemy. On stąd wyszedł, więc tam coś może być, więc trzeba uważać. Ale jedne są zamknięte, to przynajmniej dobre. Jedne kibelki są zamknięte, a tutaj jest chyba jakaś kantyna. Zasrani naukowcy. Powinni sami sobie tutaj przyjść i zdobywać te bazy, a nie wysyłać żołnierzy. Żeby odwalali za nich czarną robotę. Dobra, tu jest pusto. Wracamy tutaj i otwieramy to. Zadał poważne obrażenia. Bardzo poważne. Ten też, ten też. Wszyscy zadali bardzo poważne obrażenia.
I'm ready.
Waiting for further orders.
Dobra, to też jest pusto, dobra. I teraz tak jak mówiłem, idziemy tu, zobaczymy to. Po czym pójdziemy tu. Tu będziemy widzieć, czy coś jest, czy nie. Tak, pójdziemy tu, potem tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, tu, tu i tu wszędzie tak. <laughs> Nie mam pomysłu. No idźcie. Się zatrzymali. Ja tutaj pokazuję, a tu ci się zatrzymali. Powinni śmigać, lecieć, biegać, nie wiem, rozwalać wszystko dookoła. Ciach, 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 ciach. Oj, coś mi się wydaje, że za jakieś dziesięć do dwudziestu minut skończy mi się miejsce na dysku, więc będzie trzeba niedługo kończyć. Stop. Stop. Debile. Snajper i koleś od wyrzutni są najwolniejsi. W sumie to nic dziwnego, ale snajper powinien być szybki. Tu chyba nic nie ma, ale na wszelki wypadek jakby coś tam się kryło za rogiem, bo znowu coś mi gdzieś umknie i będę szukał.
The path is blocked.
The path is blocked. Eee, otwieraj. No rusz się.
I did it!
Plan completed.
Further orders.
Dobra, tu jest czysto.
Hostiles spotted.
O, jest jednak dziad.
Can no longer engage target.
I did it!
This doesn't look good. Damn, I'm hit. Damn, I'm hit.
Target injured.
Przecież nie...
Standing by.
Nie zginiesz przecież, stary.
He went down.
No way of hitting him now.
I read ya.
I już jesteś zdrowiutki, widzisz?
Plan completed.
Już jesteś zdrowiutki, jak nowonarodzony, więc czego tam płaczesz, że do ciebie strzelają? I to jeszcze po jakiemuś rosyjskiemu.
What is it?
I get it a bit now.
Plan completed.
Biegniemy, szybko. Trzeba, trzeba skończyć tą misję przed końcem miejsca na dysku.
Otwierać to. Open this fucking door.
Awaiting further orders.
Biegnij, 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 biegnij. Ziomuś. I otwieramy następne drzwi. Szybko, szybko, szybko. I biegniemy do następnego. I myk. Czysto. I tu teraz tu. A, bo ten musi dobiec na swoje miejsce. No tak, zapomniałem. Dobrze. I myk z powrotem. I teraz tak. Najpierw sprawdzimy tutaj, co jest. Jak tu będzie czysto, to pójdziemy tutaj. Tak, tu jest czysto. Dobrze, to otwieramy te drzwi. To na razie sobie zostawimy.
Awaiting further orders.
A teraz idziemy tutaj. I tu, i teraz tutaj zwiedzimy tą dużą salkę.
Look over there. They almost got me. Look over there.
Hostiles spotted. Heads up!
O nie, purchawa.
Yes.
He's gone.
What is it?
More orders.
Something just hit me.
Target eliminated.
Dobrze.
He's gone.
What is it?
I did it.
Zabijcie dziada. O, koniec. Super. Nikt nie został odesłany do szpitala, trzech było rannych, czterech wyeliminowanych, dwóch zabitych. Dwóch ludzi ma poziom. Super. Ty masz poziom, moja droga. Ty jesteś naszym submarinesem. Tobie trzeba zręczność dać. Ty jesteś naszym karabineri następnym. To tobie w zwinność, czy w siłę woli? W siłę woli, bo to masz bardzo słabo. No, w siłę woli ci damy, masz bardzo słabo. Tobie, mój medyczku, nic nie damy w takim razie. <laughs> I koniec. I mamy kolejną bazę, tak? Nie, tutaj taka baza była. Nowy sprzęt dostępny, super. Co to jest? Granat kwasowy. Uuu, super striker. No, coś ciekawego w każdym bądź razie. I tutaj nic więcej nie mamy, dobrze. Jak na razie tak. Baza zdobyta. Super. Tutaj mamy wojskową. Tak, czekajcie.
Tak, tak, tutaj mamy jedną wojskową na tą stronę, tutaj mamy drugą wojskową na tą stronę i tutaj mamy trzecią wojskową na tą stronę. Elegancja Francja. A tam to dojdziemy, jak już, jak już dojdziemy tutaj po prostu tym, jak zdobędziemy odpowiednią ilość terenów. Na razie jesteśmy malutcy. Badania jakieś możemy zrobić? Tak, na pewno. Konstrukcja U F O, komputery U F O, akta krainy snów. Eee, dostęp do U F O to też nie. Rozwój, też nic tu nie możemy na razie zrobić. To mnie boli. Bardzo mnie to boli. Dobra, jeszcze tylko zwiedzimy nasz personelik na chwilkę. Mhm, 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 mhm. Ciebie może byśmy wysłali, chociaż na żołnierza, czy gdzieś, żeby udźwig zwiększyć. O właśnie, żeby udźwig zwiększyć, trzeba cię wysłać. Bo tu mamy też sanitariusza, to ciebie na razie weźmiemy zamiast niego po prostu i będzie git. I damy ci jeszcze jedną apteczkę, jakby dał radę. Da radę, super. Będziesz tak samo jak on, no to jest to, to, to samo, no, ten sam typ. Może ten ma lepsze rzeczy, no trochę, ale dasz radę, stary. Szkolenie. Ciebie możemy na jakieś, ciebie możemy jeszcze na sanitariusza, co nam to da? Zręczność, unik, obcy... A, bo ty, ty już jesteś na sanitariuszu, dobrze. Tak? Tak. Ty jesteś na szkoleniu w żołnierza, tak? Ty jesteś na szkoleniu w grenadiera. Ty nie możesz iść, ty nie możesz, ty nie możesz, ty nie możesz, ty nie możesz. Dobrze. Moi drodzy, kończymy w takim razie i do zobaczenia w następnym odcinku U F O.